Wróciłam właśnie z supermarketu w Malezji, e, kupiłam moje ulubione owoce tutaj, więc pokażę Wam i powiem, w jakiej są cenie. E, Może nic ekscytującego, jeśli chodzi o arbuz, ale tutaj arbuz jest przepyszny i zazwyczaj jest dosyć tani. Czasem e, bywają jakieś droższe momenty, ale to, e, to jest chwilowe, ale zazwyczaj są tanie. I taki, taką ćwiartkę kupiłam za cztery dziewiętnaście ringgitów, czyli niecałe cztery złote pewnie, bo jeden ringgit równa się prawie że jednej złotówce. Poza tym kupiłam jackfruita. To jest po prostu odkrycie, może nie tego roku, bo już jem od półtora roku codziennie prawie, że jackfruita pachnie jak taka guma balonowa, jest słodki zawsze, przepyszny. E, I tu mam pół kilograma, pięćset gramów e, za dziesięć dziewięćdziesiąt, czyli powiedzmy za dziesięć złotych. E, I w środku one mają pestki, więc nie myślcie, że to całe jest zjadliwe. I poza tym dragon fruit ja bardzo lubię. Na początku um, uważałam, że to jest scam, bo wygląda przepysznie, a smakuje mm, jakby wygląda, jakby miał o wiele więcej smaku. Ale ja bym porównała dragon fruita trochę do kiwi. Nie w smaku, tylko w takiej konsystencji, bo tam też są takie małe pestki, jak kiwi ma. I właśnie czerwony jest najlepszy, bo biały to już w ogóle nie ma smaku, a ten jest słodki, jak dobrze traficie. I trzy takie spore kupiłam za piętnaście ringgitów, czyli pewnie jakieś trzynaście złotych.